Dzień dobry, z tej strony Baranek Merip. W dzisiejszym odcinku Czego nie mówią gracze Brawl Stars. Okej, zaczynamy. Dobra, otworzę sobie skrzynkę. Monety, punkty do Rico i tik. No nic się nie stało, no nowej postaci nie ma, zdarza się. Teraz sobie zagram grę. No niestety czasami się długo wczytuje. Okej. Idę sobie... Tu ktoś był? Go nie ma? Jak to możliwe? No i jak dziwne trochę. O, tu jest, nie będę go atakował. Po co mam komuś y, dać przegraną? O, sobie skrzynkę zbierze i będzie dobrze. O, tu jakiś fajny gościu. Ale nie wiem, czemu mnie atakuje. Ja go nie będę atakować. Ja jestem dobry dla innych. Dobrze. Ojejciu. No czemu ta bitwa tutaj? No nie powinni się bić. Po prostu nie rozumiem tego. Biedaczek. No dobra, ja sobie pochodzę na razie. A nikomu nie będę y, zagrażał, bo zaraz jeszcze ktoś może odpaść. No niestety, no odpadłem, ale ktoś będzie miał lepiej, ktoś będzie miał pucharki na plusie, a mi może się zdarzyć na minusie. Okej. No nic, zdarza się tak. A może jeszcze jedna gra. Nie zaszkodzi. Okej. O, i w końcu się pojawiła druga postać. To jest ten pan. Ja nie będę go atakował, bo czemu? Nie będę mu przeszkadzać przecież. O, skrzyneczkę to sobie zgarnę. O, dzień dobry. Hmm. Poproszę. Jejciu, ale akcja tam się... Dobra. A ten tu stoi i byłby grzeczniejszy, żeby nie atakował. Dobrze. Ja sobie gdzieś tu pójdę i będzie spoko.
O, co to jest? A to jest jakiś meteoryt, który rozwalił wszystko. O jakie. Zobaczcie, tu można nawet tak patrzeć przed ścianę. Okej. Idę sobie na dół i może się z kimś pobawię. Ale czemu od razu atakować, no? Panie Kolcie, czemu od razu atakować? Ojejciu. No niestety. Współczuję wszystkim, którzy, którym odjęto pucharki. Współczuję bardzo. No. O, punkciki. Do widzenia. To wszystko na tym odcinku. Czego nie mówią gracze Brawl Stars. Pa, pa.